Nienawiść! Zżera mnie od środka!
No to jest właśnie nienawiść.
I go opętało chyba.
Ale to jest właśnie, jeśli to coś jest rzucane z nienawiści. Zozo, weź go w swoje szpony i kieruj jego życiem. Tak jak i w nocy, tak i w dzień, Zozo. Także się zaczyna.
Nie no, pan już jakiś klątw, kurwa. Serio, jakieś szamańskie rytuały, czy coś takiego. Dobra, patrzę, o co chodzi. Prorok 2.1 drama za ja Ajawi przyzywa, o Jezus, idzie na komendę policji. Dobra, patrzę. Tam jest sama patologia ćpunów jebanych.
O, kur...
Pierdol, co on ogląda ten dziad.
No za kurwa. Jest kurwa, zajebany skurwysynu.
Też to ogląda. Kurwa, ja pierdolę.
Jest skurwysynie, kurwa i kurwa.
Ja pierdolę.
No ty to już w ogóle ty wylatujesz stąd fekson, kurwa, mieć kurwa jaja. Mi się kurwa nie tłumacz tu kurwa. Wypierasz stąd kurwa, się kurwa Tubson kurwa, feks x kurwa, patologia kurwa. Wy skurwysyny kurwa się mi tu wypisywać kurwa pod moim adresem na innych czatach coś robię, jakby
To on wygląda trochę jak ten wojskowy z tego The Walking Dead, te kurwa, dalsze sezony, wiecie, o kogo mi chodzi. Tych kurwa komandosów takich, ten ich szef kurwa, taki łysy, z okularami. <laughs> Jak on ma na imię, kurwa, wiecie, o kogo mi chodzi, wiecie, o kogo mi chodzi. Jak ma na imię ten typ, ja pierdolę, jak on miał ten gościu. <laughs> O kurwa, zaraz to znajdę. Patrzcie to, patrzcie, jak ten dziad wygląda, nie? Patrzcie to, <laughs> patrzcie tego dziada, kurwa. <laughs> A teraz tego, kurwa. Idzie, kurwa. <laughs>
to mi chodziło. A i w ajowskim temacie wszystko jest zapisane na twardym dysku. Brawo, brawo. Brawo, podoba mi się to. Udało mi się osiągnąć mój cel, że weszły i mnie zaczęły odpluwać. I o to mi właśnie chodziło. Prowokacja się udała. No.
Proboszcz mnie ogląda? Dobra, czekaj. Zaraz zobaczę. O, widzę, dzień dobry, panie proroku. Hej, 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 hej.
Zdjęcie całe.
Dzień dobry, bardzo pan mi przypomina tą postać i się zastanawiam, czy pan nie grał w tym filmie. O, tutaj. To nie pan grał tutaj w The Walking Dead?
Dzień dobry. O kurwa ty.
To nie pan grał tutaj w The Walking Dead?
Skąd ty masz ten film?
No, na Netflixie. <laughs> Na Netflixie leci film taki. The Walking Dead.
Pisali na temat Milkosza na jego czacie pod moim adresem, jakie żeście komentarze pisali, również jest zapisany ten czat, kurwa.
Milkosz.
Także wszystko jest przygotowane. Dziękuję bardzo za udział w prowokacji pod moim adresem i szkalowania mojej osoby, trole z czatu. I zobaczymy, czy jak myślicie, że jesteście w internecie, to nie jesteście widoczni, nie jesteście do odkrycia. Zobaczymy, czy nie jesteśmy w stanie was znaleźć. A na pewno jesteśmy w stanie was odnaleźć.
Werner z Better Call Saul, o kurwa. Też, no.
Thank you.
Ten Werner to była fajna postać. Ale nie będę nic mówił tam dalej. Pyta się prorok, czym się zajmuje zawodowo. No, zawodowo, jakby to powiedzieć, opisuję przypadki specjalne w internecie. Oglądam, no tak może bym powiedział, bezrobotny jestem, tylko że streamy są.
Po prostu weryfikowane pod kątem IP.
Gram sobie.
Brawo, brawo, brawo. Podoba mi się wasz punkt pisania na moim czacie.
Że w jakim kontekście opisuję, na policję zgłaszam, czy inwigilujesz? Nie, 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 ja to tak tylko z ciekawości oglądam. A jak zarabiam? No chodzę do kasyna i mega big win siada i wtedy sobie śpię do której chcę i trzeba potem znowu wygrać. A co się stało, że zacząłem te moje nagrania oglądać? Jakie wnioski wyciągasz? No, widzowie mi tu polecali, że jest ciekawy jakiś film, że niezłe jaja są, no i widzę, że jest pan nieziemsko Chce pan się chyba zemścić na kimś.
Anonimowi w internecie. Wam się tylko wydaje, że pod nikiem możecie sobie robić co chcecie, pod każdym adresem i pisać co chcecie. I że was żaden artykuł nie sięgnie. Ale jesteście, proszę Państwa, w błędzie. Owszem, jest to trudny proces i żmudny, ale jest to możliwe do zweryfikowania i odnalezienia danego uczestnika na takim czacie, który obraża innych uczestników. I jest to możliwe. Także życzę miłej zabawy pod moim adresem, jeśli Wam się taka zabawa podoba. Także pomyślcie, zanim coś robicie.
Nie żyję, wódki dużo piję, ja im się zemściłem, zemstę popełniłem. Stalin! Zemściłem się na
No nie wiadomo, Ajwaj nie siedzi, bo Ajwaj miał dzisiaj streama, słuchaj. Ajwaj miał streama dzisiaj, to nie może siedzieć, kurwa, jak miał streama.
Dobra, skorzystam, że pan prorok mnie ogląda. Nie wiem, czy to prawda, zapytam. Jest pytanie, czy były jakieś transmisje może takie erotyczne na Showupie, czy coś takiego, czy to jest nieprawda?
To znaczy, no były właśnie montowane tego typu z Showupa filmy jakieś z moim udziałem, że to niby ja, ale to nie byłem ja na tym nagraniu.
Aha, czyli to takie przerobione komputerowe jest.
To znaczy,
A, czyli to przerobione jest komputerowo, no tak właśnie myślałem.
piszcie, piszcie, róbcie, róbcie, wy skurwy. A ty Ajwaj lepiej kurwa Boże, kurwa. Bo na ciebie jestem kurwa cięty jeszcze na... Pamiętaj ty kurwa za te twoich kurwa proroków. Na chuj, na dokumentację kurwa jebane, żeby cię zdokumentować kurwa. Będziesz miał dokumentację kurwa, na policji kurwa, będzie dowód na to kurwa, się wyrażasz na mój temat i twoich uczestników, ty kurwa jebane. Nie no, ja wam powiem tylko, że to jest przychlas. Naprawdę przychlas. Mając taką laskę, ją w gry gra i na całym pulpicie pokazuje. Zamiast ją promować, kurwa, pokazywać dla widza, że jaki fajny content laska, on sobie zmniejszył kamerkę i gry, kurwa. To przychlas. No to jest debil. No to jest facet? To jest muminek, kurwa, dzisiejszego pokolenia. Kurwa. Zamiast, kurwa, ją promować,
No i tyle, kurwa, ma rację.
kurwa. <laughs> Już się zaczęło, brawo. Brawo, już się zaczęła akcja teraz. Teraz tak ten Zozo zaczyna działać. Zozo zaczyna, klątwa zaczyna działać na Ajwaja.
Jak?
Bardzo dobrze.
Co jest O co chodzi? Jaka klątwa?
I tak trzymać. Zozo, weź się za niego bardzo mocno.
Ja pierdzielę, panie proroku, to nie są jaja, takie zaklęcia. Nie wiem, czy pan wie. Jak przyjdzie w nocy jakiś diabeł do pana, to będzie koniec.
Ja wiem, nie bój się. Nie, spokojnie, nie bój się.
A, dobra.
Nie bój się.
A, dobra, będzie dobrze. No dobra. Był taki kiedyś gościu, co też sobie robił jaja. Właśnie mówił coś tam te na Z i tak dalej, jakieś klątwy i nagle na live takie coś zrobił.
Chybicy jest najgorsze. Najgorsze jest to, że nienawiść zżera mnie od środka! Syny.
I go opętało chyba wtedy.
Że nienawiść zżera mnie od środka!
No ale to, no to jest właśnie nienawiść.
I go opętało chyba wtedy.
Ale to jest właśnie, jeśli to coś jest rzucane w nienawiści. A ja nie rzucam w nienawiści, tylko w ochronie przed moją osobą.
A. Aha. Aha.
Dlatego.
Dobra.
Zozo, weź go w swoje szpony i kieruj jego życiem, tak jak i w nocy, tak i w dzień, Zozo. Także będzie ciekawie, Ajwa. Klątwa rzucona na ciebie i na twoich widzów. Pamiętaj, klątwa rzucona. Zozo ma w twoich szponach cię. Pamiętaj.
<laughs> Także się zaczyna. Zaczyna się.
Nie no, pan używa jakichś klątw, Serio, jakieś szamańskie rytuały, czy coś takiego. Tak jakieś czary, klątwy. Tak jakieś czary, klątwy.
Nie, nie. No, spokojnie, to nic nie jest takiego, żeby wiesz.
A da się wyczarować jakieś szczęście na przykład, pieniądze, jakieś takie... Czy da się wyczarować jakieś takie dobre rzeczy, czy tylko złe? Czy da się wyczarować jakieś takie dobre rzeczy, czy tylko złe?
Ale to musi być... Tak, da się rzucić coś takiego, żeby komuś się powodziło w życiu.
O.
Jeśli ktoś ma dobrą energię, pozytywną energię, jest dobrym człowiekiem energetycznie, to tak, to energia pozytywna, jeśli jest rzucona na taką osobę, żeby mu się szczęściło w życiu, to tak. Harmonizowaną energię wewnętrzną i spójną ze sobą. Nie ma czegoś takiego jak nienawiści, złości i agresji przeciwko drugiemu człowiekowi.
Aha. O. Aha.
Bo jeśli będzie miał takie coś zakorzenione w sobie, w swojej energetyce ten drugi człowiek i ja mu rzucę taką klątwę na przykład dobroczynności, to ta klątwa do niego nie dotrze. Nie przebije się przez jego pancerz agresji i hejterstwa.
A, no dobra. A czy ma pan dobrą energię? Czy może pan rzucać dobre zaklęcia, czy tylko takie nienawistne?
To znaczy, jeśli ktoś pała do mnie nienawiścią, no to ja wtedy oddziaływuję w ten sam sposób, tak? Bo nienawiść trzeba niszczyć poprzez nienawiść.
Aha.
A dobro trzeba zwalczać dobrem. Tu nie ma rozróżnienia w tym temacie, że dobro trzeba czynić, zło trzeba zwalczać dobrem.
Aha.
Bo to jest herezja głoszona.
Aha, nie można zła zwalczać dobrem. Bo na przykład Jezus Chrystus mówił, żeby wybaczać złe rzeczy. To czy miał rację, czy to jest coś nie tak może? Co pan sądzi o tym?
No nie, no bo to jest przeciwieństwo, żeby wybaczać.
Bo na przykład Jezus złe rzeczy.
Słuchaj, ja mogę komuś, to znaczy ja wybaczyć mogę komuś 3 razy jego występki, ale jeśli on wciąż powtarza te występki i robi to w sposób świadomy i perfidny w moim kierunku, no to niestety, ale takiemu człowiekowi już nie możesz ileś razy wybaczać, tylko musisz po prostu przeciwstawić się temu człowiekowi.
To czy miał rację może? Co pan sądzi o tym? A. Czyli ma trzy szanse ktoś i jak zmarnuje wszystkie trzy, to wtedy pan rzuca klątwę i ma ktoś jak jakiś dżin.
Dokładnie, jeśli on nie zrozumie tego, kurde, że robi źle i nie robi tego w sposób, robi to w sposób perfidny i świadomy, no niestety, ale za trzecim razem, no niestety już musisz mieczem obosiecznym po prostu zacząć to zwalczać i nie możesz sobie pozwolić wejść na głowę.
Jak jakiś dżin. Aha. Dobrze. Jeszcze jest pytanie, czy mógłbyś spytać naszego lokalnego kleryka o to, czy jak parę lat temu wiedźma rzuciła na mnie klątwę za to, że wyśmiałem jej ogłoszenie na grupie biznesowej, że ta oferuje przepowiednie dla przedsiębiorców, to czy jestem zagrożony? Miałem pewnego razu wrócić do niej na kolanach, by błagać o zdjęcie tego negatywnego perka, ale do tej pory mi się nie zachciało. No, ciekawe.
No to znaczy tak, jeśli prawdziwa taka ta ci rzuciła klątwę taka osoba na tą osobę i jeśli ta osoba obraziła tą osobę w sposób świadomy, no to niestety, ale będziesz musiał zadość uczynić tej osobie i żeby ta klątwa przestała działać. Będziesz musiał się pokorzyć, upokorzyć, no nie upokorzyć może, tylko po prostu musisz się zrobić tak, że musisz się ubić w swoje te i przyznać się swojego błędu i po prostu prosić o przebaczenie, że zrobiłeś źle.
Aha.
Bo jeśli będziesz wciąż tkwił w tym swoim schemacie nienawiści i tego, coś zrobił przeciwko tej osobie, nie będziesz miał pokory, no to niestety, ale ta wróżba, ta klątwa będzie wciąż na tobie działać.
A czy można jakoś zdjąć klątwę, na przykład jakiegoś szamana? Czy da się takie coś zrobić?
Zrobiłeś źle i iść z pokorą do tej osoby, przeprosić ją szczerze, ale to musi być szczera przeprosiny, wyznanie swoich win, grzechów, jaki poczyniłeś według tej osoby i dopiero wtedy ta klątwa może przestać.
A czy można jakoś zdjąć klątwę, na przykład jakiegoś szamana? Da się takie coś zrobić?
Da się, da się. No ale u nas w Polsce raczej nie ma takich szamanów, żeby tym się zajmowali ściąganiem klątw.
O! W Afryce są tacy, na przykład.
Jedynie może ściągnąć klątwę osoba, która rzuciła klątwę.
A.
No, w Afryce, w Afryce.
No dobra, no to już się wszystkiego dowiedziałem. To aby pan jakieś takie przyjemne zaklęcia mi dawał. Wzmocniające.
Jednak te rytuały mają moc.
<laughs> Kurwa
<laughs> Udało się.
<laughs> Rzucił klątwę, kurwa.
<laughs> Zajebiście. Podoba mi się. Zozo, przybywaj na moje wezwanie, o mój Panie.
Kurwa mać, ja pierdolę.
Zozo, przybywaj na moje wezwanie. Wzywam się w ciemności, wzywam cię w ciemności na twoje wezwanie, przybądź na moje zawołanie i opętaj Ajwaja i jego uczestników czatu, aby ich przekleło i żeby im się źle działo. Zozo, królu ciemności, przybywaj na moje wezwanie, na głos Pana swego, przybądź. Wysłuchaj mej modlitwy, opętaj Ajwaja i jego uczestników. Także kurwa będzie ciekawie, panie Ajwaj. I się kurwa zacznie.
Ja pierdolę, to będzie dym.
No. Zobaczymy, panie Ajwaj, jak długo pan pojeździ.
Tak, ja nie przyjmuję złej energii, ja nie. Ja tylko dobrą. A jakie zna pan jeszcze takie jakieś piekielstwa do przyznania na przykład?
Zniszczyłem Czubakę, a co się stało z Czubaką, kurwa? <laughs> Strzelił sobie w łeb. Legion działa dobrze.
Legion Mroczny.
Jakieś takie diabelstwa, różne takie moce. Coś jeszcze pan zna, czy to tylko tamto, co było na filmie?
Nie, no to raczej tylko to, co na filmie, tam raczej aż tak głęboko nie wchodzę w te rytuały rzucające klątwy i złorzeczenia na innych ludzi, bo to jest dosyć ciężkie przypadki, to są to, wiesz, no to trzeba rytuały przeprowadzić.
Aha.
Głębsze rytuały to już bym musiał ze świecą mieć. 3 świece białe, jedna ciemna świeca.
Aha.
I układasz te świece w kształcie koła na białym obrusie, na okrągłym stole i rzucasz wtedy klątwę. To była taka klątwa, wiesz, no ona nie była aż taka mocna, bo to było tylko słowne, nie?
Aha. A czy może kiedyś na streamie pan zrobi taką klątwę, że ustawi właśnie ten obrus, świecę i coś na przykład wyczaruje, żeby to pokazać potem?
Nie, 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 bo to już jest dosyć mocne.
Że ustawi świecę i coś na przykład wyczaruje, żeby to pokazać potem.
To już jest dosyć mocne działanie, słuchaj, i nie chciałbym nikogo skrzywdzić albo zrobić czegoś, co wiesz, komuś wyrządzić krzywdę przez to.
Aha, dobra, dobra.
Takich rzeczy się nie robi tak od tak sobie.
A, dobra, dobra. A czy miał pan w rodzinie jakichś czarowników, czarownice, coś takiego, jakichś magów może?
Miałem. Moja babcia była, mojej babci babcia też była czarownicą. Także jestem tam, wiesz, no miałem. Moja ciocia świętej pamięci też kiedyś się zajmowała złorzeczeniami, takimi wróżbami.
Aha, to dlatego taką wiedzę pan ma na temat zaklęć, czarów, klątw i tak dalej. To już wszystko jasne. Klątw i tak dalej, to już wszystko jasne.
No tak, no tak, tak. Wiesz, to co ja tutaj robiłem na streamie, to jest, wiesz, no to jest takie rzucanie klątwy nie jest stuprocentowe, nie?
Aha.
No.
A zna pan może czarodzieja z Polski Xardasa albo maga Rabadona?
Znaczy, słyszałem o nim, <coughs> ale to jest bardziej, wiesz co, ten Regalamon, on jest bardziej z krainy takiego, wiesz, mroku.
Tak.
On nie jest taki, wiesz, no, on jest bardziej w pograniczu ciemności rzucania klątw.
Tak.
To już jest grubsza bajka z tym. On już rzuca takie klątwy, wiesz co, że człowieka, no niestety, jeśli te klątwy dopadają, no to niestety, ale może wyrządzić wiele krzywdy takiemu człowiekowi, nie?
Tak. Tak.
No. Także to jest tam, wiesz, on już jest bardzo mocno zaangażowany w te klątwy i on jest z pogranicza ciemności.
Tak. On jest nekromantą, ten Xardas. Że jakieś takie truposze, zombie, że tam z ziemi jakieś takie ożywieńce. To bardziej coś takiego. Że jakieś takie truposze, zombie, że tam z ziemi jakieś takie ożywieńce.
No właśnie, no. Tak, tak. No ja mówię, no z pogranicza śmierci, z pogranicza otchłani śmierci i nicości rzuca te klątwy.
To bardziej coś takiego.
I on rzuca te klątwy w sposób taki, no bardzo demoniczny już, nie? Z tego poziomu.
No.
Z szóstego czy siódmego kręgu on działa.
Także to już jest dosyć grubsza zabawa z nim. I on nie rzuca klątw tak, wiesz, rozmyślnie, tylko on rzuca po prostu. Obojętnie, czy ty jesteś taki, czy taki, ktoś mu powie i on rzuca klątwę i ta klątwa, no niestety, ale z tego pogranicza siódmego kręgu, jeśli on rzuci na kogoś, obojętnie jaki jesteś, czy jesteś pozytywnej energii, czy negatywnej, jest w stanie cię ściąć.
No. A tak pan umie takie czary na którym kręgu mniej więcej?
Ja z szóstego, siódmego też działam, ale ja działam z energetycznego kręgu, a on działa z kręgu śmierci, z otchłani śmierci. On działa z tego kręgu, gdzie już jest nicość, nie ma już nic i tam już jest po prostu pusto. A rzucanie klątw z energetycznego kręgu to działa tylko na energetykę człowieka.
A jak mógłbym się nauczyć tego pierwszego kręgu, tego na początku, co pierwszy jest, najłatwiejszy, jak mogę się go nauczyć? Czy jakieś korepetycje mogę na przykład u pana babci wziąć?
Nie ma pierwszego kręgu.
Czy jakieś korepetycje mogę na przykład u pana babci wziąć?
Pierwszy krąg od pierwszego do szóstego kręgu to jest energia człowieka zapisana. I to jest energia twojego istnienia tu i teraz w twoim ciele. To jest krąg pierwszy do piątego kręgu. Szósty krąg zaczyna się energetyczny krąg i kończy się na kręgu duchowym, do kręgu dziewiątego. I z dziewiątego kręgu jest energetyka duchowa rzucana już wtedy.
Aha. A czy ma pan może różdżkę w domu? Różdżkę, czy to tak bardziej palcami się robi? Czy są jakieś takie artefakty potrzebne?
Chodzi ci o to?
O!
O te różdżki?
O!
Tak, mam.
Właśnie się tak zastanawiałem, czy pan ma może różdżkę do tego czarowania tymi kręgami.
Wykrywania energii pola elektromagnetycznego w danym miejscu i komunikowanie się z bytami.
A jak ustawić te różdżki, żeby jakiś byt był na przykład?
Nie, do tego nie jest potrzebna różdżka, żebyś rozpoznał krąg, w którym kręgu jesteś. Różdżki tylko służą do tego, żeby się skomunikować z energią danego miejsca.
A jak ustawić te różdżki, żeby jakiś byt był na przykład?
Żeby się z nią skomunikować i po prostu wiedzieć, co energia w danym miejscu robi i się z nią skomunikować i ją wyczuć. Czy w danym miejscu jest pozytywna energia, czy negatywna energia danego miejsca.
Aha. Kasia, bardzo dziękuję.
Do tego tylko służą różdżki.
A jakie rzeczy mogę tą różdżką na przykład odkryć? Co na przykład? Jakieś skarby pod ziemią, na przykład, że jest zakopane jakieś złoto, czy coś takiego da się? Złoto, czy coś takiego da się?
Tak, możesz. Możesz. Jeśli zadasz konkretne pytanie w danym miejscu, czy w danym miejscu znajduje się jakiś skarb, czy energia w tym danym miejscu może mi wskazać na przykład miejsce tego ukrytego skarbu, to ta różdżka może ci, poprzez te różdżki, ta energia ci może pokazać kierunek, w którym masz iść i w którym kierunku na przykład to miejsce się znajduje poprzez skrzyżowanie się albo rozkrzyżowanie się danych różdżek na dane pytanie.
No to dobra, no dobra. A jakie są rodzaje magii? Bo tutaj było, że jest ten o ożywieńcach, ten nekromanta. Tutaj energia taka ludzka. Jakie są jeszcze? Wody, ognia, jakie tam są?
Wody ognia. Wody ognia to są już no, oczyszczające bardziej energie. Woda i ogień. Bo ogień jest czyszczony, a woda jest życia. Ogień życia i ogień wypalenia. To są energie takie, wiesz, no bardziej przychylne człowiekowi.
Lepiej uważaj, ten dziadek to swin ma wszystkie możliwe choroby weneryczne, można się zarazić przez online.
I to nie są energie złorzeczenia albo przekleństw, tylko to są kilka poziomów tego, nie? Ustosunkowane użycia tych energii. Zależy, do czego tę energię chcesz wykorzystać na przykład. Czy chcesz coś wypalić w danym miejscu, jakąś energię zła, czy chcesz po prostu komuś życzyć długiego życia, albo w zdrowiu, albo w
Lepiej uważaj, ten dziadek to swin ma wszystkie choroby weneryczne, można się zarazić przez online.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
szczęściu, to wtedy używasz energii wody.
A.
I przy energii na przykład światła, jeśli używasz energii światła wody, to jest energia światła również, to używasz szklanki wody czystej.
A. A czy zna pan króla klątw Sukunę?
Jeśli używasz energii ognia, to używasz czerwonej świecy.
A, dobra, czyli wtedy takie świeczki. No dobra, dobra. A czy króla klątw Sukunę pan zna? Sukuna.
Szukane, szukane, szukana.
Aha.
Słyszałem coś o nim. Założony kościół ma jakiś tam gdzieś, jakąś tą sektę religijno-duchową i prowadzi jakiś kościół gdzieś tam w Amazonii.
Tak. Tak. No tak. Tak, w Amazonii ma kościół właśnie.
Się zajmuje,
A coś, a propos takich artefaktów magicznych, coś panu pokażę. Ciekawe, co pan powie na ten temat. A propos takich artefaktów właśnie, mniej więcej coś takiego, jakieś artefakty. O! I co pan na to powie? Jest tu taka energia z tego wychodzi i można czarować z tym. Łapię pioruny i tu mogę coś wyczarować na przykład, o.
bo nie widzę dokładnie.
Takie pioruny, ektoplazma jest, o, tutaj powiększę.
Co to jest? Ja bym to musiał widzieć bardziej, bo nie widać.
Tu, tutaj.
Ej, z runami, wiesz co? No z runami bym uważał.
No, z runami, no. Takie pioruny, tutaj.
Kula śmierci i ognia.
Tak.
To znaczy, wiesz co? Zależy, jak to jest zaprogramowane,
No, z runami, no.
zaprogramowane. Do czego to jest zaprogramowane przez kogoś i jaką to energię wydziela. Bo to możesz się komunikować z bytami, z energiami poprzez to.
Tak. No.
To czytać teraz to na przykład. No bo to jest, no może być przychylne tobie, ale również może być tak, że to może ściągać z ciebie energię i pożerać twoją energię, to coś.
No właśnie, mam nadzieję, że mi nie pożre całej, tylko jakieś korzyści będę z tego miał. Że to będzie przyciągało jakieś dobre rzeczy.
No to ściąga energię.
Że to będzie przyciągało jakieś dobre rzeczy.
To nie jest do przyciągania, to jest do pokazywania i stabilizacji energetycznych, ale jeśli, no, to jest ciężkie, bo to byś musiał rozpoznać to, w jaki sposób jest to zaprojektowane przez kogoś i na przykład, czy nie ma tam energii negatywnej w tym, że to nie wydziela energii negatywnej. Bo to
No dobra, to ja sobie z tego potem runy porobię. Dobra. Kącik magii. No dobra, no i już wszystko wiem, o co chodzi. Kręgi magiczne i tak dalej, runy, kule śmierci, już wszystko wiem.